Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Miłowa na moim kanale. Dzisiaj powracamy sobie do rodziny Próchno vel Hak. Pogramy se tą rodzinką, ponieważ mam mały niedosyt, bo ostatnio próbowałam nagrać odcinek z rodziny Przyjemniak Ćwir, tam gdzie jest ta Liliana i tam było tak strasznie nudno, że serio, sama przy obrobianiu tego filmiku praktycznie zasnęłam i uznałam, że wyciepuję to i nie chcę na to patrzeć. Po prostu łaknę dram, ponieważ tam nie było żadnych dram, bo założenie u mnie u rodziny Przyjemniak vel Ćwir jest takie, że no w sumie Aleksander miał przesrane życie, ponieważ jego starą porwali kosmici, no Liliana to wiadomo, niekochane dziecko, więc uznałam, że chociaż oni będą mieć fajnie w tym życiu, ponieważ no moje miłowo to jeden wielki rozpierdziel. I dzisiaj będzie podobnie. Dzisiaj sobie troszeczkę tutaj ponarozpierdalamy, bo tego łaknę po ostatnich nudach tu się będzie działo. Tylko jak to ma się dziać, jak ty jesteś stary? Stary, czy ty wiesz, że ty jesteś stary? Stary! I mu zabraknie normalnie życia. Na te pięć barabara z pięcioma różnymi simami, ja co dopiero mówić o jego mm, marzeniu życiowym, czyli dwadzieścia barabara, to jest troszeczkę impossible. Przestań. Musisz chyba brać się od razu do akcji, a ty co, tutaj chcesz mi leżeć na tej kanapie? Nie ma co. Flirtuj, pieść, dotykaj, szybko, prędko. A, właśnie, przy okazji Rod Humble Debil się tutaj sam wpakował w pułapkę, <laughs> ponieważ se pieprznął przed samego siebie prezent i no, nie mogę przejść, nie mogę przejść. Ale niestety znika po jakimś czasie. To jest dla mnie przykre, ponieważ myślałam, że tutaj Rod Humble będzie po wieki wieków amen. No ale... No, mamy strasznie małe, ale to strasznie bardzo małe y, zasoby pieniężne. Założenie jest takie, że Honoriuszowi nie będę szukała pracy, ponieważ... Kurde, ja zawsze mam ten problem, że mówię o jakimś modzie, bo wiem, że istnieje taki mod, który sprawia, że simowie starsi albo nastolatkowie idą sobie na cały etat do pracy, a nie na pół etatu, ale oczywiście <laughs> ja to mówię, z pana nagrywając to oczywiście tego moda nie mam, więc po co on ma zarabiać jakieś pięć simoleonów y, codziennie. Zresztą jak ma taką zaradną Esmeraldę, która będzie bogacić się i ma takie pragnienie, no ma taką sobie robotę, ale myślę, że jakoś ją wyskilujemy, że to nie będzie żaden problem. Karolinko! Dobra, dam jej na razie spokój, ponieważ no muszę się sprężać. Jeżeli chodzi o Simsy, to nie ma ciekawych strojów takich młodzieżowych dla dziadków, więc uznałam, że coś trzeba z custom contentu wziąć, no niestety. <laughs> Problem jest taki, że on za bardzo nie chce nic wobec Esmeraldy, ona w sumie wobec niego też, ale no ale leci na niego, no widać, że leci na niego w pytę, więc myślę, że zrobię im dziecko. I myślę, że Honoriusz będzie o tyle potworem, że jak się dowie, że Esmeralda jest w ciąży, to będzie ją wysyłać do pracy, żeby farmiła pieniążki, no bo z tą kasą jest naprawdę lipa. <laughs> Jak go jego stara rodziła te osiemdziesiąt lat temu, to orała pole, zapieprzała jak mały samochodzik. <laughs> Będzie smutno, jak Honoriusz zdechnie przed urodzeniem tego dziecka. <laughs> O nie, sąsiedzi, jakie, jak, jakie tu sąsiady przyszły? Och, Dariusz Ćwir! <laughs> Ej, zarywajmy do Balbinki. Ale to chwila, moment. Dobra, powitaj wszystkich. Teraz przechodzimy do zapładniania naszej Esmeraldy. Esmeralda, potrzebujesz coś do awansu? No dużo. Sprzątania, technika, <laughs> logika. <laughs> Rozczulające. O, jeszcze mamy śmietnik wypieprzony. No tak. O Jezu, ona normalnie umiera na jego widok. Ty! Już myślałam, że oni się wszyscy pakują. Taka loża. <laughs> Loża szyderców. Będą oceniać, jak Barabara poszło. Postaraj się o dziecko. Darek! Darek się speszył od razu, se poszedł w cholerę, tylko zobaczył. O, przepraszam. Jakim cudem pięć Barabara on już miał, jak on nie miał pięć Barabara, bo miał cztery miłości? Raz, dwa, teraz ma trzecią, nie? I plus jeszcze wkurzona na niego Karolina Próchno. No co mnie ta gra oszukuje? Ej, co oni tacy, kurde? O, tacy naprawdę y, sąsiedzi i goście tacy z krwi i kości. O, widzimy, że przeszkadzamy, to już sobie idziemy. Co on taki szczający? Halo. Powitaj może tą ścierę. Powitaj ją. Naszczaj na nią. Albo, no nie, <laughs> jeszcze Jan Hak tu idzie. Dobra, zrób trzodę. Bo się zaraz zeszczasz w gacie. Ej, na kogo ona? Ciekawa, nie zauważyłam. Czy na Honoriusza, czy na tego. Albo poczekaj, powitaj tego. Dobra, ej, witamy wszystkich naszych wrogów. Siema, mordo. Eee, wezmę mój najukochańszy śmietnik. <laughs> Tak, moim ulubionym itemem w Simsach jest śmietnik, właśnie ten z osiedlowego życia. Coś wspaniałego. Nie trzeba go opróżniać. Piękna sprawa. Kurde, nie podnoś mi! Dobra, nie dogadaliśmy się. Dobra, ej, ale w takim układzie, jak on praktycznie już jest umierający. Co ty, no Boże, przecież masz przy dupie tyle kanapek, to nie będę wyżerać. Weź się odklej. O, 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 co to jest w ogóle? A ja ją jej wykupiłam. <gasps> A, to przepraszam, to ja w takim bądź razie muszę komputer wziąć i postawić. A ta co tak żre? Chyba trochę za dużo. Ej, a nie, on, no tak, bo ona jest w ciąży, będzie wpierdzielać za pięcioro. Oby nie za troje, żeby się nie okazało, że to będą bliźniaki, bo chyba się zesram. Może czas na nowy romansik. Kogo ty znasz? Z Diną. O, to by było ciekawe. Masz dwa pioruny. O, pierunie. Ni z Czesią lub nie robiłam ci romansu. Z Donem romans, tak. To, ej, ale byście mieli chyba chemię wykozaczoną.
Ej, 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 ej! Ej. O nie, jakim cudem Jan Hak jest o wiele bardziej sexy od ciebie.
Wagga Schlegel.
No nie! <laughs> To jest takie uwłaczające, nie Honoriusz. Musimy iść na randkę w takim układzie. Musimy sobie podbić samoocenę. No, szczerze, to największym podbiciem sobie samooceny byłby romans z Donem. <laughs> Spróbujmy. Albo odbicie laski twojego byłego zięcia. Nie, to jest twój aktualny zięć jeszcze. Boże, ja się normalnie kurde gubię. To jest lepsze niż trudne sprawy, dlaczego ja i wszystko razem wzięte. I spróbujmy z Donem.
Come uh, to Bessinio? Ah.
<laughs> Co? <laughs> Dobra, chyba będę tego żałować, ale okej. Yy, samochodem w sumie po coś się kupiło. Tak, ze Esmeraldą oczywiście. Jeszcze może zaproś swoją byłą żonę i byłego męża swojej aktualnej dziewczyny na tą randkę. Zobaczcie wszyscy. Co ja tak długo żrę? Nie no, bo gruba będziesz, lacha. Znaczy tak niedługo będziesz gruba, bo będziesz w ciąży, hehe. Honoriusz! <laughs> Ile mu zostało życia? Dwa dni? Jeden dzień? Ojejku, muszę jednak go pomłodzić. Sama nie wiem. Coś czuję, że to jest złe. Ale chociaż nieświadomie mam takie wrażenie, że niedługo wbije Donowi jego tą aspirację, bo on też chciał mieć dwadzieścia barabara z dwudziestoma różnymi simami. O nie, ta idiotka, ona za tobą podąża. Ona cię śledzi! Ona przed chwilą przecież była u ciebie w chałupie, teraz tutaj jest. O nie, ona pewnie cię sprzeda Esmeraldzie, ona jest chora psychicznie. <laughs> Ojejku, mówiłam o tym, a, że tym Donem jeździłam na te wakacje i nie udało się mu spełnić Barabara z dwudziestoma różnymi simami, ale coś widzę, że dzięki temu, że cały czas tak non-stop ten Don się mi przewija poprzez to miłowo, to niedługo mu to <laughs> wbije i będzie szczęśliwy, więc będzie taki happy end. Ech, mam nadzieję tylko, że macie ostrą tą chemię, no powinniście mieć. Jezu, co ja robię z tymi simami? Proszę, powiedz.
Yeah.
O! Ale jego to... Chociaż no w sumie Don coś czuje, że <laughs> po tych wszystkich mieszankach tych simów, co miał na wakacjach, to on już naprawdę niczego się nie brzydzi i wszystko normalnie zalicza i tak dalej, nie? Oczaruj go. No ej! No co jest nie tak? To wy macie w ogóle jakąś chemię, czy wy jesteście neutralni? No jak to my? Jakimś cudem on chciał z tobą iść na, na randkę, więc rozumiem, że to jakoś powinno... No jakoś to powinno trybić, nie? Przecież macie romansowanie.
Huh?
No on tyś głupi jest. On. On. Wszyscy, ale taka latawica jak ty.
Domani.
O, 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 ale w takim... Może, może Agnieszka pilot. Może ona. Wal się. Wal się, Don. O! Nie rozumiem tej chemii. W sumie nie wiem, po co ja tu sprawdzam, jaki tak jestem zatempa na to. Ej, dobra, no to popróbujmy jeszcze chwilę tam, pobajerujmy tego Dona, jak nie, to weźmiemy tą babę. Zapytaj, podobam ci się. O.
Gera?
Eee, no wiadomo. No Dona to wszystko, ale no to w takim układzie dlaczego nie chcesz się oczarowywać? Ty jędzo jedna. Donowa. Jezu, myślałam przez chwilę, że to jest... Wszędzie widzę teraz tą Karolinę. Ale nie, no na sto procent jest gdzieś na tej parceli. O, co to za ścina? A, bo tu jest restauracja, no rzeczywiście jest. No, creepy, creepy. Nie, to nie. Zakończ randkę, nara, mordo. Dzięki, to było miłe spotkanie. Może któregoś dnia to powtórzymy. No okej. Co? On stał, chciał się cmoknąć na do widzenia i nawet on nie chciał się w ten sposób pożegnać? A gdzie jest ta stara lampucera? Elo, mordo. No i tak z dupy, nie? Tak po raz pierwszy cię widzę na oczy, to normalnie, ach, jak w jakichś takich harlekinach. To jest takie słodziutkie. Oj, się zgadza oczywiście. Zagwiszcz. To bryluje towarzysko ze mną już. Ole jaja, ej, co ci da? Daj mi komputera. Cześć, Honoriusz, ty, ja mój... O, spoko, jakaś dupeczka. No okej, może być, może być. Może być. Chętnie skorzystam, obejmij przyjaźnie. No i tak się robi to, ej, no. On dalej pomimo to myśli coś o Donie. To też jest fajne. A ten też wyrywa jakąś starą lampucerę. Zamiast siebie nawzajem wyrywać, to, to co wy robicie? Jeszcze o lodach z nią gada. Nie wnikam. I o jajach. No nie wnikam w te szczegóły, naprawdę, ale no tutaj widzę, że jakaś gorąca <laughs> rozmowa się toczy. A jak u naszych gołąbeczków? O, a ty o skrzypcach. No zamiast przechodzić właśnie do konkretów o jajkach czy o lodach, to ty nie zagrasz na niej jak na wiolonczeli. Jak tam u nich? Dalej <laughs> o lodach. I znowu o jajcach, co jest? Co to był za gest? Ona w tym momencie właśnie tłumaczyła, co mu zrobił. <laughs> Boże, nie idę, pół. Się robi chore. No i co? I patrz, i cierp, i cierp. O, <laughs> o Jezu, oni chyba gdzieś idą. Dobra, zostawiam ich. O, Don! Don, przestań mnie stalkować. Don, nie chciałeś mnie. Ojoj, Janie Haku z nią jeszcze plotkuję przy Karolinie, coś pięknego. Ej, jak to, że Jan Hak nie jest najlepszym przyjacielem? Ale jakim cudem? Co? Jakieś stare info masz, ty mordo, kurde, odśwież sobie kalendarz. <laughs> To on tak się na nią patrzy. Hej, obiecałaś mi coś, mówiłaś mi coś o jajkach <laughs> i o lodach i co? No taka niewzruszona. Widzisz, mogłeś, Don, zarywać do Honoriusza, nie chciałeś. O, jeszcze ten chyba aha, aha robił. Było aha, aha. Słyszałam tak jakby Don mówił aha, aha. Tak czeka tak jakby na niego, nie?
Ech, a powiadają, że kobieta zmienną jest, niezdecydowaną. No patrzcie, no patrzcie na niego, no. Oho, chyba jednak ta babka na coś namawia Dona. No nie, tylko Zośka. <laughs> Pewnie powiedziała, że mam dla ciebie jak Zośkę, nie? A tu się okazało, że to piłeczka. Chyba jednak poczęstuję go tym eliksirem. Walić to. Nie potrafię grać pokoleniowo i się tego nie wstydzę. Jak lubię jakiegoś sima, to nim gram i gram, i gram, i gram, i gram. Zaprosić sima Agnieszkę do domu, no chyba cię popieściło. Chyba cię Bóg opuścił. Ale o, widzę, że już konkrety, konkrety, bara, bara w samochodzie, no dobra, to lecim. I dlaczego nie możecie bara, bara? No to czemu ci taka głupota wyskoczyła? A jeszcze nie macie miłości. Dobra, to chwila, moment. Uno momento, pieścią. Jeszcze nie, wy nie czułe kutafony. No sześćdziesiąt dziewięć, no dokładnie, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt to jest idealny próg. Zaproś ją. Ej, Karolina se poszła, a ten kurde... <laughs> O nie, jeszcze będzie się wszystkiemu przyglądać. No, Don, dlaczego to sobie robisz? Don, Don. To mogłeś być ty. Zrezygnowałeś. On jeszcze... Nie. O! Okej, okay, ja kumam, bo to chodzi o pięć miłości jednocześnie. Ja myślałam, że to jest, jest pięć miłości ogólnie, czyli ja mu nie spełniłam. Powitowywuję ją. Czy mi to zaliczy jako miejsce publiczne? Proszę. Tak, zaliczyło jakimś cudem, cieszy mnie to. Ale nie mówcie, że Don se poszedł. Nie, Don, kurde, cały czas on tutaj orbituje. Naprawdę jakby on chciał Honoriusza za to wszystko przeprosić. Dobra, tylko dobra, skończcie, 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 okej. Edytory. Nie! Nie rozmnażania, nie, nie. Edytory. Nie. O, czekaj, czekaj, chociaż może. Bo chciałam kasownik i tak chamsko ją weźmiemy i skasujemy. Dostanie bana. Tylko w ogóle, a Agnieszka pilot, okej, fajnie. Tyle dla mnie znaczy, że nawet nie wiem, jak się nazywasz. A, Agnieszka, nara. <laughs> Dobra. Teraz możemy podbijać do Dona, żeby wbić se pięć tych miłości. No bo ja tutaj po to przyszłam. To taka trochę głupota. No dobra, to jeszcze raz. Daj mu ostatnią szansę. Tak widziałeś, że on tak nieśmiało spogląda w twoją stronę, to bądź litościwy. Daj mu jeszcze jedną szansę. Ej, no nie, zarywa do ciebie. Zarywa do Dona jakiś ziomek. Zapytaj, umówisz się ze mną, do jasnej cholery.
Besine, kolere, sesoma
Don Balasie, no! Wszystko psujesz, idioto jeden. No i ta jeszcze się wpierdziela między nich. No na pewno Honoriusz ma jakieś ciekawsze rzeczy do oglądania. Chociaż nie, w sumie to jemu chyba pasuje, że <laughs> ogląda twój tyłek. No, ruszy coś między wami, czy ja mam normalnie tego Dona zaraz wziąć i zrobić z nim porządek.
Dobra, i jeszcze o Barabara gadacie, no to chyba lepiej być nie mogło. Zapytaj. A tak z dupy nagle to chciał, nie? Chyba że chciał po prostu na miasto się przejechać i taki wielce. O, dobra, już pójdę, pójdę, pójdę. Przecież podoba ci się. Podoba ci się, Honoriusz.
Memokasi?
Dobra, mam w ogóle go gdzieś. Mam ważniejsze rzeczy do roboty niż Don jego humorki, nara. A coś będziesz chciał kiedyś od Honoriusza. No! To za debil! No jak mnie wkurzył niemiłosiernie ten ziom. I jeszcze ta laska tutaj, znaczy laska. Ta baba się wzięła i zmaterializowała. Joe, Joe biedak, chodź tu biedaku. Uważaj, ale na co uważaj? Jezu, jak on jest gruby, on wygląda, jak byłby w ciąży. O, pali mnie.
Wabane.
Pff. Jesteś takim uroczym staruszkiem i tak dalej. Jesteś taki kochany. Ja. A tutaj aspiracja romansowania, tia. O ty kur... Jak do, do starszego człowieka? O ty. Możesz coś mu... Tak, poflirtuj z nim. Ej, to... <laughs> A to by było w ogóle istne zło dla Karoliny. Ej, poczekajcie, chłopaczki, chłopaczki. Czekaj, przecież ty masz tą gładką gadkę. <laughs> Nie płacz, będzie dobrze. A ten jaki gołąbek pokoju w ogóle. Wszystkich chwali, wszystkim schlebia. W sumie spoko, lubię Joe. Hej, Joe. <laughs> Co tu się dzieje w ogóle? O nie, zaraz ta ich nakryje i dopiero będzie. Weź, odbierz, może zajmij się czymś. <laughs> O, pozdro. <laughs> Dobra, rozmawiaj. Na razie pogawędkę. A już się prawie lubicie, jest spoczko. No to fajnie. Powiedzmy, że to wszystko dzięki Joe, on takim gołąbkiem pokoju jest. O, teraz może ona dzwoni. Poczekaj, dobra, potem się zeszczasz. Zeszczasz się w gacie ze szczęścia, jak się okaże, że to nowa dupera. Dobra, dawać hajs. Okej. Okay. Co temu się stało? <laughs> Hej, zamknij tą mordę. <laughs> Co mu jest w ogóle? On chyba w szoku jest, właśnie do niego dotarło, że wziął rozwód. I tak patrzy tęsknym wzrokiem na swoją żonę. A teraz się wkurzam, to chyba mam rację. O! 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 Do tego jeszcze Grażynka, tak, mordeczko? Lecę do ciebie. Muszę, na, muszę nabić pięć miłości. Ja w ogóle mdleją, kurde, raz na tego, raz na tego, to jest coś pięknego. Ej, ale to znaczy, że co? Że jedź gdzie chcesz, to... Dobra. Honoriusz. Na przedmieścia może fajne miejsce. Tam, gdzie jest kibel, już nieważne, czy jest restauracja, czy coś. Tam, gdzie jest kibel, tam idziemy. Co ty? Szturcha mnie. Ty sama się szturchnij wywłoko. O nie, dobra. Chyba trzeba się tutaj wyzbyć tych jegomościów, bo oni się tutaj za bardzo panoszą. Czy mogę ją wyprosić? Wyproś Karolina, wyproś Jan Hak. <laughs> Naraz kunksy złodupne. No no nie, no i ten jeszcze kurde grozi. Pianyściami. Jan Hak, co ci się we łbie powaliło? I ta tak samo. Ej, no miałaś ich wyprosić, no. Dobra, jak wolisz dostawać po ryju, to już, dobra, nie mój interes. Ja jadę. Jest, jakimś cudem, cholera jest. Ej, kto tu? Dlaczego ty sprowadziłaś pół miłowa na naszą randkę? I to mi się nie podoba. A, bo to nie jest w ogóle randka, tylko to jest spotkanie. Jeszcze dupę im zawiozłeś? Nie no, na paliwo się składać. O nie, i ta jeszcze... No nie. <laughs> Wszystko się popsuło. Kasownik. Agnieszka Pilot, nawet cię znam już. Usuń kogoś. Mm. Ciekawe jakby siebie usunąć na parceli publicznej. <laughs> Co by się stało? Ale chyba nie chcę. Dobra, usuń, nara. Okej, zarywamy do tej duper. pięćdziesiąt piorunów mamy. Mamy pięćdziesiąt piorunów ze sobą. Dobra, ej, ja chcę randkę. Umówisz się ze mną. No, no, z nią się to spoko gadanie jak z tym Donem. O Jezu, i to już w ogóle sobie łechtasz ego, bo to jest y, studentka. Nie dość, że przyjaciółka z dupy, to jeszcze trzy pioruny. To będzie naprawdę wpast i to mnie cieszy. Jeszcze Dina w ogóle przylazła. A ty też masz z nią niezłą chemię. No ale dobra tam. Dina ma swojego innego starego dziada. Co, ale wy pasujecie do siebie, tak się garbicie obydwoje z Diną. No patrz, patrzcie na nich, no. Kupcie se pajączka do cholery jasnej. To było umiarkowanie udane przeżycie. Możliwe, że jeszcze się spotkamy w dupie z tym. Ja chciałam iść z Rudą, a nie z tobą, dziadu. Kurde, on się zleje w gacie, niedobrze. Ej, dobra. Szybko! Nie, nie gadaj, że się zeszczasz. No nie, no to już jest naprawdę, jesteś przegrywem. Ej, no zlałeś się, zbombiłeś się w gacie i przez to randka ci spadła tak strasznie, no. To jest normalne, że ludzie szczają po gaciach. Ej, to nie jest normalne? Aha, dobra, to nieważne. Ja tylko chcę miłość wbić i naprawdę będzie gitarowo. Flirtuj pieścią tymi obszczanymi <laughs> łapami. Dobra, gorąco ju. Obejmujemy się. To wyściskaj ją tymi śmierdzącymi łapami od moczu. Cicho jest dobrze. To są feromony męskości. Wcale nie mocz. Proszę wbić miłość szybko na uprędko teraz. Zaproś Grażynkę. Chodź, Grażynka. Chodź, Graża. Barabara i gitara. Flirtuj pieścią jeszcze za to. O nie, no jeszcze Zadecka. Zadecka, ty stara bździągło. Ty przy Honoriuszu to jesteś jeszcze młoda laska, więc przestań kwękać.
Jak Honoriusz na stare lata sobie życie poprawił i teraz ma jurne życie, to może ty też jeszcze zadecka będziesz tak miała, to tam nie osądzaj. Nie bojojojo, tylko po prostu weź tak oświadczyny. On tak, bo w sumie on, ej, ale to byłyby jaja oświadczyć się jej, a on będzie mieć dziecko z kimś innym i w ogóle mieszka z jakąś inną laską. Ej, to jest <laughs> zajebiste. Dobra, mam nadzieję, że już niedługo pyknie wam miłość. No jest, nareszcie. Chcę Barabara na do widzenia. Okej, myślę, że na do widzenia Barabara jest nawet wskazane. Zaproś ją, zaproś ją, niech ona już nie żyga na twój widok. No weź no! <laughs> Śmierdzi samochód Honoriuszem, przykro mi, ale... Dobra, Barabara i gitara, jak to mówią. Dobra wymówka na randce z jakąś inną laską. Ej, sorry, ale muszę spadać, bo niedługo moja dziewczyna rodzi dziecko. <laughs> Piękne. O nie, dobra, bądź taki męski i wkrocz do akcji, jak oni mogą twoją laskę w ogóle bić i tłuc. No przez, przez nich płaczę. To z tego, że przez ciebie będzie płakała dwa tysiące razy bardziej. Nie, a ten w ogóle jest tym gołąbkiem pokoju. Patrzcie, pociesza tego Jana Haka. Dobra, w ogóle z nią to możesz szturchnąć, spoliczkować ją. Jej udajesz, że w ogóle nie znasz, że wcale nie łączyło ciebie i jej pięćdziesiąt lat wspólnego pożycia. Weź no, i jeszcze ona się nastawia na nią. Nie, nie, tak ma nie być. No wyproś ją tą jędzę, nie spierdziela. O, jak ją w ogóle wyprosił? <laughs> Widzieliście tak łapami. Nara, nara. A z Janem Hakiem to w sumie możemy sobie jeszcze trochę porozmawiać. O, o, dobra, szybko trzeba dowody zbrodni wziąć i usunąć. Gdzie ty idziesz, Esmeralda? Nie! Okej. Dobra, zjesz se. Aha, wy nie macie stołu. No faktycznie, zapomniałam o najważniejszym. Ej, przyniosłaś stół, to byłoby fajne. Ej, ale nie, masz rzeźbę, to spoko w sumie. Gituwa, możesz nareszcie usiąść. Jesteś w ciąży, musisz się oszczędzać, musisz dużo siedzieć, ale pamiętaj, do pracy idziesz. Ej, właśnie, no do pracy idzie. Logika. <laughs> Jesteś w ciąży, ale będziesz w deszczu patrzyła w gwiazdy. Ej, no co jest nie tak, Boże, weź, weź ją naucz w ogóle szacunku. Ojejku, co jest nie tak z nim? No, Haczku, już było tak dobrze między nami. Ach, przyjaciółmi jesteśmy, Haczku. Czy ty jesteś normalny? No nie, nasz Joe też idzie. Papa Joe. Hej, Joe! No nie, no będzie żygoć. Będę żygoć. Dobra, to ucz się techniki, to też szybko nabijesz se. Najgorzej będzie z tym sprzątaniem. No nie, no znowu żyga. Tylko błagam, żeby to nie były bliźnięta, bo normalnie zabiję Honoriusza. Wtedy na pewno umrze, ale nie ze starości, tylko z jakichś innych, nieznanych przyczyn. Ej, okej, to przed spankiem zrobicie jeszcze coś. No nie, no znowu żygam, co jest z nim nie tak?
O nie, on zemdlał, co za debil. Niedobrze. Obudź się, odpręż się. Dobra, resztkami sił, dasz radę. Przecież ty masz pragnienie romansowania. O Jezu, no odprężcie się, czy wy jesteście normalni? No nie zrobią tego. Nie, to nie. No ten się odprężył. O Jezu, skreśliłam mu to i się już nie... Dobra, śpijcie w ogóle w cholerę. Okej, dobra, myślę, że to w sumie będzie na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na moje pozostałe z Miłowa i nie tylko. Trzymajcie się, simsiki z wami. Pa!